Wyobraź sobie wikinga. Co widzisz? Hełm z rogami? No właśnie. Czy wikingowie naprawdę nosili hełmy z rogami? Odpowiedź może cię zaskoczyć. Mit o rogatych wikingach nie pochodzi z czasów średniowiecza. Powstał dopiero w dziewiętnastym wieku, kiedy artyści zaczęli przedstawiać wikingów jako dzikich barbarzyńców. Największy wpływ miała opera Pierścień Nibelunga Ryszarda Wagnera. To tam kostiumy zawierały hełmy z ogromnymi rogami. Ludziom tak się to spodobało, że przyjęli to jako historyczny fakt. Archeolodzy przebadali setki grobów wikingów. I wiesz co? Nie znaleziono ani jednego hełmu z rogami. Prawdziwe hełmy były proste, metalowe, bez ozdób. Wikingowie walczyli w zwarciu, rogi tylko by im przeszkadzały i ułatwiały zabicie. Co ciekawe, hełmy z rogami faktycznie istniały, ale na długo przed wikingami. W epoce brązu, ponad tysiąc lat wcześniej. Nosili je prawdopodobnie kapłani lub wojownicy rytualni. Nie do walki, lecz na pokaz. Nie byli to jednak wikingowie, a ludzie z zupełnie innej kultury. Prawdziwi wikingowie byli bardziej zorganizowani, niż się wydaje. Budowali łodzie zdolne przepłynąć ocean, handlowali, zakładali osady. Nawet w Anglii i Francji. Byli brutalni, ale też mieli własne prawo, wierzenia i tradycje. Hełm z rogami to jakby pokazać rycerza z plastikowym mieczem z bazaru. Mit o rogatych wikingach to dzieło wyobraźni artystów, nie historia. Ale czasem to właśnie mity żyją dłużej niż fakty. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, zostaw komentarz i daj łapkę w górę.